Witajcie, drodzy słuchacze, w kolejnym odcinku Opowieści więziennych. Na wstępie chciałbym wszystkich Was prosić o delikatną wyrozumiałość w kontekście tytułu tego odcinka, a poniekąd też treści. Nie mówcie mi proszę, że jestem nudny jak flaki z olejem i powtarzam się jak zdarta płyta, ewentualnie jak katarynka. Chociaż przypuszczam, że dla młodszej publiczności ani jedno, ani drugie nie jest przesadnie jaskrawo czytelne. Nieważne, w każdym razie zmierzam do tego, że pan poseł Matecki został z Warszawy przetransportowany do Radomia i według niektórych źródeł głównym powodem tej przerzutki były kwestie zdrowotne, czy też wręcz wizyta pana Mateckiego w więziennym oddziale szpitalnym. Czy tak faktycznie było, tego nie do końca wiadomo, dlatego że jeden z posłów Solidarnej Polski, czy też Prawa i Sprawiedliwości twierdzi ponad wszelką wątpliwość, że poseł Matecki trafił do oddziału szpitalnego, natomiast prokuratura nie potwierdza tych rewelacji, informując jedynie o tym, że faktycznie został on przetransportowany do Radomia. Ja nie będę poświęcał tego odcinka ani posłowi Mateckiemu, ani jego karierze, ani jego przestępczej działalności. Nie chciałbym się nawet odnosić do tych jego prób matactwa jeszcze zanim został aresztowany. Powszechnie już wiadomo, że był on członkiem grupy na Signalu, czyli takim komunikatorze podobnym do WhatsAppa, ale podobno zdecydowanie bardziej odpornym na inwigilację służb. No, jak widać, wcale nie. No ale była tam taka grupa, gdzie informowali się uczestnicy całej tej konspiracji związanej z wyciąganiem pieniędzy z Funduszu Sprawiedliwości o ruchach prokuratury i o ewentualnych zatrzymaniach. Gdybyście chcieli, to ja zrobię cały duży odcinek na temat afery związanej z Funduszem Sprawiedliwości i o co w tym wszystkim chodzi, ale to gdyby było takie życzenie z waszej strony, dajcie proszę znać w komentarzach. Natomiast chciałem powiedzieć o szpitalnym oddziale w zakładzie karnym, o tym, kto może tam trafić i dlaczego. Opowiem o moich oczywiście obserwacjach, zwłaszcza dlatego, że no miałem taką możliwość, że oddział szpitalny sprzątałem codziennie i widziałem, co tam się dzieje, kto tam przebywa. Ale opowiem wam również o tym, dlaczego pan Matecki został przetransportowany do Radomia, z tym, że jeszcze raz, ja nie chcę mówić konkretnie o tym człowieku, tylko raczej bardziej o mechanizmach funkcjonowania służby więziennej i całego tego penitencjarnego przedsięwzięcia, które zwane jest czasami państwem w państwie albo w kontekście transportu i przerzutek największym biurem podróży w tym kraju.
Co wcale nie jest taką wielką przesadą, jak mogłoby się wydawać. Natomiast jeśli wciąż jesteśmy razem, a minęło już trochę nieco ponad 3 minuty materiału i dalej uważasz, że warto tego słuchać, to być może również uważasz, że warto takie materiały polecić swoim znajomym. Jeżeli mówimy wspólnym językiem, to proszę wyślij tenże materiał komuś znajomemu, a bardzo pomożesz mi w rozwoju tego kanału. Również możesz zasubskrybować, wcale się nie obrażę, a dozgonnie wdzięczny będę również za wszelkie komentarze, w tym te niepochlebne, wbrew pozorom. Kanał można wspierać również poprzez Patronite, poprzez serwis Buy Coffee, jak również poprzez wsparcie na samym YouTube, ale przecież nie o tym mowa, bo chciałem powiedzieć Wam o więziennym oddziale szpitalnym i jakie są moje obserwacje na ten temat, również w delikatnym kontekście pana Mateckiego. Co do zasady, sytuacja jest prosta, krótka i konkretna. W każdym zakładzie karnym istnieje coś takiego jak ambulatorium i szpitalka, czyli oddział szpitalny. To są cele, które są wyposażone w trochę lepszej klasy prycze. One nie są piętrowe, tylko są to same Cadillaki, czyli te prycze bez sąsiada na górze. No i co jest najbardziej istotne, wyposażone są w znacznie wygodniejsze i lepsze materace. I tutaj raczej nie tyle chodzi o wygodę pacjentów, czy też osadzonych pacjentów, co raczej o kwestie takie praktycznie higieniczne, ponieważ to są takie materace, które nie składają się z trzech osobnych, kwadratowych, wstrętnych, stęchłych, śmierdzących poduszek, tylko są to materace no w takim, powiedzmy, klasycznym rozmiarze, nie wiem, 60 na 180, coś w tym stylu. Jest to materac z gąbki, ale przede wszystkim jest pokryty jakimś tworzywem sztucznym, trochę jak cerata. Więc jeżeli któryś z podopiecznych więziennego oddziału szpitalnego, czy to z premedytacją, czy też niechcący narobi pod siebie, to będzie miał problem, a oddział szpitalny będzie miał trochę mniej sprzątania, a już na pewno materac na tym nie ucierpi. Natomiast cały ten więzienny oddział szpitalny to jest takie trochę ambulatorium przypominające tego typu gabinet, który znajduje się w każdej przychodni zdrowia, gdzie na przykład oddaje się krew, czyli muszą być warunki sterylne, higieniczne i takie okołoszpitalne, ale to nie jest miejsce, gdzie można przeprowadzać jakąś skomplikowaną diagnostykę. Nie ma to nic absolutnie wspólnego z tak zwanym ojomem, czyli inaczej mówiąc intensywną terapią. Nie ma tam absolutnie takich sprzętów. Oczywiście znajdzie się coś takiego jak defibrylator, ale to W każdym urzędzie coś takiego gdzieś tam wisi na ścianie, gdyby ktoś mdlał i potrzebował pomocy, no to można mu jej udzielić, ale wiecie, co mam na myśli. Absolutnie nie można takiego więziennego oddziału szpitalnego traktować jako szpital pełnoprawny. Są tam oczywiście łóżka, jak wspomniałem wcześniej, zdecydowanie bardziej komfortowe od tych więziennych prycz, ale na tych łóżkach, i tutaj zmierzamy w kierunku pierwszej puenty tego dzisiejszego materiału, rzadko kto przebywa. Więzienny oddział szpitalny co do zasady istnieje w zasadzie tylko po to, żeby na jakiś krótki czas przechować kogoś, kto naprawdę wymaga opieki lekarskiej, ale takiej konkretnej, doraźnej na już. Czyli jeżeli dojdzie do jakiegoś wypadku albo do jakiegoś pobicia, do takiej sytuacji, w której nie można zostawić osadzonego w celi, bo zagrażałoby to jego życiu i zdrowiu, trzeba go izolować, trzeba naprawdę zająć się nim ambulatoryjnie i otoczyć go odpowiednią opieką, żeby przeżył do poranka albo do następnego dnia, albo do końca weekendu, czyli mówiąc do pierwszego możliwego terminu, kiedy takiego człowieka da się odtransportować do szpitala i gdzie zostanie mu udzielona fachowa i profesjonalna pomoc. Czyli troszeczkę prostując tą narrację, która ostatnio pojawiła się w mediach, to nie jest tak, że pana Dariusza Mateckiego przetransportowano z Warszawy do Radomia, dlatego że w Radomiu są lepsze warunki albo w Radomiu jest lepszy oddział, który idealnie odpowiada tym schorzeniom, których leczenie trzeba wziąć pod uwagę w przypadku pana Mateckiego, bo nikt się nie będzie leczeniem tego jegomościa przejmował i nie o to chodziło w całej tej przerzutce. Powiem wam teraz kilka przypadków takich, które osobiście na własne oczy widziałem. Osobiście na własne oczy, przepraszam. Chodzi o takich ludzi, których spotkałem i którzy dziwnym trafem do właśnie tej szpitalki nie trafili. Pierwszy to był człowiek, którego twarz ze względu na jego problem z zębem i problem z tym, że w tego zęba również dostał z pięści od kolegi, no jego twarz wyglądała tak, jakby mu druga głowa rosła na policzku, czyli był po prostu opuchnięty niemożliwie. On wyglądał jak człowiek słoń, taki z starego filmu, trochę takiego filmu grozy. Pewnie starsza część z publiczności będzie kojarzyć, a młodsza niech sobie tylko wyobrazi. Naprawdę mega opuchnięty człowiek, który cierpiał strasznie, nie został wzięty na ten więzienny oddział szpitalny, dostawał ibuprom i tak się leczył.
Nikogo to nie martwiło, nikt się tym nie przejmował, że tam naprawdę był olbrzymi ból, olbrzymie cierpienie i nieprzespane noce. To na nikim nie robi żadnego wrażenia w warunkach zakładu karnego. Drugi człowiek, którego tam mijałem, to był facet mocno ode mnie starszy, gdzieś pod 70 rok życia albo i lepiej, tak przynajmniej na wygląd, ale to w zakładach karnych często są ludzie bardzo zniszczeni, więc po wyglądzie nie bardzo można wnioskować ich wiek. Ale do czego zmierzam? Jego nogi poniżej kolan były sino-bordowe, w takim były kolorze. Nie wiem, co mu się działo, ale on był codziennie przyprowadzany do tego oddziału szpitalnego, na tą właśnie szpitalkę i tam dostawał jakieś zastrzyki, a dodatkowo te jego nogi były pełne różnego rodzaju wrzodów, jakichś wybroczyn. No, ciekła z niego posoka, ropa i diabli wiedzą, co tam jeszcze. Wyglądało to po prostu obrzydliwie. Szczerze mówiąc, ja nie pytałem tych pań, które obsługiwały tego człowieka, chociaż byłem tam z nimi dosyć blisko zaznajomiony, bo i kawę mi robiły, i ciasteczkami częstowały, kiedy ja tam z mopem wpadałem, ale no jakoś tak mi głupio było pytać o to, co się temu człowiekowi działo. Nie wiem, na co był chory. Jeżeli ktoś jest mądrzejszy ode mnie w kontekście medycyny, to może jakąś diagnozę postawi. W każdym razie schorzenie tego człowieka było niewystarczające na to, żeby on spędzał swoją karę pozbawienia wolności w warunkach tego właśnie więziennego oddziału szpitalnego, tylko on sobie normalnie mieszkał w swojej celi z współwięźniami, a był tylko raz dziennie zaopatrywany, że tak to nazwę, przez panią pielęgniarkę. Kolejny przypadek człowieka, który moim zdaniem też się ewidentnie nadawał na oddział szpitalny, przynajmniej w tej konkretnej chwili, kiedy zasłabł w celi, bo właśnie doszło do takiego wydarzenia. To człowiek starszy ode mnie również, dobre 20 lat. Wydaje mi się, że kiedyś o nim wspominałem, <clears throat> no taki dosyć dobrze usytuowany, powiedziałbym zarobiony, jak to się ostatnio mówi. <clears throat> Przy czym dla mnie słowo zarobiony oznacza mocno zapracowany, co jakby wprost wynika z cytatu z filmu z lat 70. Stanisława Barei. Nie wiem, nie znam się, nie orientuję się, zarobiony jestem, ale to taka tylko moja mała dygresja, bo w dzisiejszych czasach zarobiony to taki, co dużo zarobił. No ale w każdym razie ten człowiek, o którym mówię, był no, majętnym człowiekiem, który dorobił się właśnie na licznych przekrętach i za te przekręty trafił do więzienia, odsiedział tam kilka lat, potem wyszedł, już mu się wydawało, że jest w pełni wolnym człowiekiem, a tu nagle pech, został wezwany do sądu w charakterze świadka, złożył obszerne zeznania i gdy wyszedł z sali sądowej, czekał już na niego pan policjant, który w międzyczasie wrzucił go na bęben i jak się okazało, był on poszukiwanym człowiekiem. Trafił więc do celi przejściowej w eleganckim garniturze.
w eleganckich okularach od Prady. I w momencie, kiedy postawione mu zostały zarzuty przez prokuratora i on wrócił po spotkaniu z tymże prokuratorem do celi, chwilę później po prostu po wyjściu z kąta stracił przytomność, zemdlał. To było dla niego zbyt mocne przeżycie emocjonalne. Chłop się osunął i blady jak papier padł na podłogę. Mimo licznych próśb, mimo starań, mimo wołań i mimo krzyków, wrzasków i awantury, po jakimś dłuższym czasie zjawił się klawisz, który stwierdził, że no skoro się przewrócił, to niech leży i zdycha. I taka była reakcja człowieka na, czy człowieka <laughs> gada, przepraszam, taka była reakcja oddziałowego na to, że właśnie człowiek leży nieprzytomny w celi. Niech zdycha, koniec tematu. No i odwrócił się napięcie i poszedł. I tyle go to interesowało. Jakby zdechł, no to by nie przeżył. <laughs> Po prostu musicie wiedzieć, że w zakładach karnych jest tak potworna znieczulica i tak bardzo mało interesujące jest z punktu widzenia oddziałowego los osadzonych, że ja nie wiem, czy jest jakaś rozsądna miara tego absurdu albo jakaś skala porównawcza. To jest trochę tak jak spacerując po lesie staram się nie deptać mrówek, bo są one dla mnie w jakimś sensie istotnymi przedstawicielami ekosystemu leśnego. Więc te mrówki mają dla mnie większe znaczenie niż osadzeni dla wielu oddziałowych. Uwierzcie mi, nie żartuję. Być może to jest temat na osobny odcinek, jakby kolejny odcinek o oddziałowych w zakładach karnych, no bo to też nie jest tak, że wszystkich należy wrzucać do jednego worka albo jednym mianem ich określać, bo są ludzie i ludziska oczywiście w każdym środowisku, tak jak jest dobry i zły glina, ale to raczej podczas przesłuchania. Nieważne. Wracając do tematu pana Mateckiego i jego wycieczki do Radomia, czym ona mogła być spowodowana? Na pewno nie jego złym stanem zdrowia, bo gdyby tak było, że jego stan zdrowia nagle bardzo się zmienił chwilę po zamknięciu w areszcie, no to zostałby on przetransportowany do regularnego szpitala, najprawdopodobniej na Szaserów w Warszawie, ale z różnych powodów on nie mógł być przetransportowany nigdzie w obrębie Warszawy. Chodzi o to, żeby pozbawić go tych wszystkich kontaktów, z którymi mógł mieć do czynienia wcześniej. Chodziło również o to, żeby odciąć go od warszawskich sądów, od warszawskich, no krótko mówiąc, od Warszawki szeroko pojmowanej, bo przypomnę tutaj wszystkim, którzy być może tego nie wiedzą albo nie pamiętają, ale w momencie, kiedy zatrzymani, a w zasadzie osadzeni już zostali pan Wąsik z Kamińskim, oni początkowo bardzo buńczucznie, a później już bardzo konkretnie przystąpili do strajku głodowego, a konkretnie bardziej pan Kamiński, który się roztelepotał i podobno cały się rozkleił w związku z tym, że został po aresztowaniu odcięty nie tylko od rodziny i znajomych, ale również od alkoholu, co było dla niego największym problemem. Dostał bardzo silnych objawów odstawiennych, no i w związku z tym musiał być hospitalizowany. Tak wieść gminna niesie, a że przy okazji tej hospitalizacji podjęto decyzję o przymusowym dokarmianiu za pomocą takiej sondy, czyli taka to jest rurka grubości mniej więcej takiego szlaucha do podlewania ogródka, który się tego węża się na siłę przez gardło wciska do żołądka i w ten sposób się podaje pokarm. Można też jakby w drugą stronę, czyli można dokarmiać dojelitowo, ale wtedy rurkę się wkłada per rectum. Może to być również ta sama rurka, czyli jak nie tędy, to tamtędy. Ale takie praktyki właśnie odbywają się w Radomiu, dlatego że radomscy przedstawiciele służby więziennej jakby nie mają oporu z wykonywaniem tego typu czynności i nie robi na nich wrażenia to, kto jest tym czynnościom poddawany, czy to poseł, minister, czy to być może nawet sam pan były prezydent, gdyby akurat tak się zdarzyło, że któryś z byłych prezydentów by tam trafił, czego oczywiście żadnemu nie życzymy. Zmierzam do tego, że Radom to nie Warszawa, w Radomiu rządzi ktoś, kto jest z Radomia i ten ktoś nie będzie się słuchał żadnych odgórnych poleceń byłych czy obecnych polityków, którzy chcieliby wpłynąć na to, co się w realu dzieje z człowiekiem osadzonym. Ja mam nadzieję, że nadążacie za moją narracją i wiecie, co chcę powiedzieć. Gdyby na przykład została podjęta decyzja o przymusowym dokarmianiu Kamińskiego i miałby być on przymusowo dokarmiany w areszcie śledczym na Grochowie, gdzie został pierwotnie zakwaterowany, no to być może ktoś miałby opory, być może ktoś miałby dylemat, że jego przełożony zna kogoś, kto zna kogoś, a ten ktoś zna kogoś i wiecie, co mam na myśli, no byłby jakiś problem. A w Radomiu nikt z tym nie ma problemu i oczywiście ja nic nie mam do Radomia, żebyśmy tutaj się dobrze rozumieli, absolutnie żadnego dowcipu o Radomiu wam w tym momencie nie opowiem, a już na pewno nie o tym, jak to ojciec powiedział synowi, że jeżeli synu chcesz zrobić tatuaż, to zrób go naprawdę w najmniej istotnym miejscu. I syn zrobił tatuaż, ojciec pyta, gdzie go zrobiłeś, a syn odpowiada w Radomiu. Nie mam pojęcia w ogóle, skąd się wzięły te wszystkie historie związane z Radomiem. Ja tam byłem 2 razy w życiu i miło wspominam. Ale wracając do tematu posła Mateckiego, bo o ile powiedziałem już o oddziale szpitalnym i jeszcze powinienem dopowiedzieć, że byłem świadkiem tego, jak do takiego oddziału szpitalnego trafił człowiek naprawdę bardzo mocno pobity przez współosadzonych. No trafił tam dlatego, żeby mu nie poprawili, ewentualnie jeszcze go bardziej nie pobili, no a poza tym naprawdę mocno ucierpiał. To znaczy, No, on dostał od jednego współosadzonego, ale konkretnie. Nie będę tego wątku tutaj teraz rozwijał, bo nie ma na to czasu. Może innym razem, może przy innej okazji. I faktycznie w takiej sytuacji, no w zasadzie chyba głównie po to te oddziały szpitalne powstały, ze względu na jakieś pobicia, samookaleczenia, żeby doraźnie komuś udzielić pomocy. Ale transportowanie pana szanownego posła Mateckiego do Radomia nie miało nic wspólnego z jego pobiciem ani z jego zdrowiem, bo tak jak wspomniałem na początku, prokuratura nie potwierdziła tego faktu, jakoby miał on trafić na oddział szpitalny. To, że któryś z posłów dzisiejszej opozycji pieje na ten temat na Twitterze, kiedyś Twitterze, dzisiaj Xie, to jeszcze wcale nie jest żadne potwierdzenie tego, że tak właśnie się stało, ale jego podróż do Radomia była spowodowana zupełnie innymi faktami. Chodzi o to, że w Radomiu on będzie sypał jak z rękawa, będzie opowiadał wszystko z takiego właśnie powodu, że tam nikt nie będzie miał wobec niego większych sentymentów czy wręcz litości. Oczywiście on nie będzie poddany jakimś torturom, nikt go tam nie pobije, nikt mu krzywdy nie zrobi, ale chciałbym zwrócić uwagę na taki fakt. Człowiek trafia do aresztu w piątek, nawet niech będzie prawdą, że on jest przetrzymywany w pojedynczej monitorowanej celi, bo takie też były sygnały, ale przebywanie tam, jedzenie tego wstrętnego żarcia więziennego, później przerzutka, transport więźniarką z jednego zakładu karnego do drugiego, to jest tak potężny stres. Ja to przeżyłem, więc naprawdę wiem, z czym to się je i wiem, jak to wygląda. To jest niemożliwy stres, to jest niesamowite uczucie. I gdy taki pan Matecki wysiadł z tej więźniarki, został przetransportowany z całym tym swoim mandżurem, którym go wieźli do zupełnie innego zakładu karnego, przeszedł jeszcze raz przez całą tą procedurę przyjęcia, kolejny raz przeszedł przez ten magazyn, to całe przeszukanie, rozbieranie się, kucanie, kaszlenie, czy tam czasem mu coś z odbytu nie wypadnie, kontrabanda, a byłoby śmiesznie, gdyby wypadło coś. Przejście przez cały ten oddział więzienny, wejście do zupełnie nowej celi, gdzie nie wiadomo, kto tam będzie, jak zostanę przyjęty. To jest niemożliwy stres i jeżeli na końcu tego stresu taki człowiek spotyka się z prokuratorem, który mówi tak: szanowny panie kolego, albo przez najbliższe 10 lat będzie pan w ten sposób spędzał czas i będziemy pana przerzucać i tak właśnie się pan będzie odżywiał i tak się będzie pan ubierał i w takich warunkach będzie pan mieszkał. Jeszcze raz powiem, 10 najbliższych lat, gdzie po 4 dniach już jest pan wrakiem człowieka, a przez najbliższe, jeszcze raz przypomnę, 10 lat będzie pan swoje dziecko widział w porywach raz w miesiącu przez godzinę.
Albo jeżeli pójdzie pan na współpracę i powie pan o tym, jak wyglądała współpraca z waszym głównym mocodawcą, czy być może pomysłodawcą całego tego przedsięwzięcia, nie chcę wymieniać z nazwiska, ale pan Zbigniew Z. wie, o kogo chodzi, zerem zwany, no to jeżeli na niego posypią się odpowiednie zeznania z pana strony, to się ewentualnie zastanowimy nad delikatnym złagodzeniem pana wyroku. Trochę tak cytując klasyka, będzie ci trochę lepiej, niewiele lepiej, ale jednak troszeczkę. I podobno na pana Dariusza już to podziałało na tyle skutecznie, że o ile nie będzie w pełni świadkiem koronnym, to najprawdopodobniej będzie tak zwaną sześćdziesiątą, czyli tak zwanym małym świadkiem koronnym i wiele na to wskazuje. Nie ukrywam, że temat Funduszu Sprawiedliwości i całej tej afery z tym związanym trochę mnie zainteresował już dawno temu i zastanawiałem się nad tym, czy zrobić taki większy odcinek, jak te nitki się ze sobą łączą i o co w tym wszystkim chodzi. I no teraz już wiem znacznie więcej po zatrzymaniu Mateckiego, ale jeżeli macie ochotę na taki odcinek, dajcie znać, ja postaram się naprawdę rzetelnie przygotować i zrobić to konkretnie. A wcześniej nie robiłem tego głównie z tego względu, że wielu z Was po prostu nie cierpi polityki na tym kanale. A ja czasami nie mogę się powstrzymać, za co Was wszystkich przepraszam, tych zwłaszcza, którzy polityki nie cierpią. No wybaczcie, ciągnie wilka do lasu. Cóż, tyle ode mnie w tym odcinku. Kończę na dziś i życzę Wam jak zwykle wszystkiego dobrego. Trzymajcie się zdrowo i omijajcie szerokim łukiem oddziały szpitalne, a już zwłaszcza te więzienne. Do następnego odcinka.